Była to pierwsza impreza po moim wyjściu ze szpitala. Zupełnie bez próby. Dziwię się, że się to tak rozeszło, bo to jest bardzo kiepski materiał. Tak o płycie Live tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć w Tylko Roku z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego wypowiadał się sam Tadeusz Nalepa. Można dyskutować, można się zgodzić, można się nie zgodzić. Wiadomo, twórca inaczej patrzy na swoje e, dzieło. Natomiast e, jeśli chodzi o materiał, no dla mnie jest to jedna z ciekawszych płyt polskiego bluesa. Kim był i co robił Tadeusz Nalepa, no nie będę się tutaj specjalnie rozwodził. E, tak z kronikarskiego obowiązku nadmienię tylko, że był to polski gitarzysta bluesowy, e, autor piosenek, kompozytor, e, autor muzyki filmowej, między innymi do filmu Śmierć Dziecioroba, mm, współpracujący z wieloma artystami polskiej sceny muzycznej, e, lider zespołów takich jak Blackout, Breakout, no i później solowa twórczość pod własnym nazwiskiem. Większość życiorysu można sobie sprawdzić, oczywiście to też nie o to chodzi, żebyśmy tutaj poświęcali wiele czasu na to, żeby ten, tą postać omawiać, bo wolałbym się skupić na tym, co Tadeusz Nalepa po sobie zostawił. Dzisiaj e, płyta koncertowa z osiemdziesiątego szóstego roku, realizowana w Teatrze Wielkim w Łodzi pod tytułem po prostu Live tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć. Tak prezentuje się okładka, okładka oryginalna tego wydawnictwa. To jest wydanie Metal Mindowskie. Wcześniej jeszcze było jedno wydanie reedycji, reedycji na C D. Trzeba nadmienić w tym miejscu, że Tadeusz Nalepa formował swój zespół w osiemdziesiątym trzecim roku. Później nastąpiła przerwa. No i właśnie tak jak wspominał, po wyjściu ze szpitala, gdzie miał zabieg usunięcia nerki, pierwszym, pierwszym poważnym występem właśnie okazał się ten łódzki, udokumentowany właśnie na tym krążku, oczywiście czarnym, a później w formacie płyty kompaktowej. Zespół, jaki towarzyszył Tadeuszowi, no to była grupa świetnych muzyków, którzy pochodzili troszeczkę z różnych światów, bo bębnił chociażby Jarosław Szlagowski, który wcześniej kojarzony był z zespołem Lady Pank. Gitarzystą, drugim gitarzystą był Andrzej Nowak, niestety niedawno zmarły gitarzysta, założyciel, lider grupy T S A. Basistą był Bogdan Kowalewski, a klawisze miał we władaniu Rafał Rękosiewicz.
Materiał, jaki postanowili zagrać, był oparty na klasykach Breakoutu, bo na siedem utworów tylko dwa są yy, współcześniejsze, wtedy współcześniejsze. Są to Zasady gry i Nauczyłem się niewiary. Reszta materiału była oparta na tym, co Nalepa tworzył z grupą Breakout. Są to troszeczkę zmienione wersje utworów, zwłaszcza widać, raczej słychać to w przypadku Kiedy byłem małym chłopcem. Jest tutaj bardziej jakby taka zapętlona wersja, troszeczkę bardziej w jednej, w jednym klimacie utrzymana. Natomiast kultową, kultową kompozycją z tego właśnie krążka była Modlitwa. Ostatni utwór, bardzo przejmujący, świetnie wykonany i utrzymany w takim nastroju natchnienia, żalu, ale też i nadziei. Zresztą świetnie komponowały się teksty Bogdana Lebla, który oczywiście pisał przez większość czasu współpracy z Tadeuszem. Można ująć je jednym słowem. Są ponadczasowe. Album lubię, często do niego wracam. W ogóle twórczość solowa Nalepy jak dla mnie się troszeczkę zamyka w osiemdziesiątym siódmym roku, kiedy wychodziła płyta Sen Szaleńca. To jest studyjny, premierowy materiał, który nagrywał właśnie ze swoim zespołem. Później jeszcze świetna kolaboracja z zespołem Jam w postaci płyty Numero Uno z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. A wcześniej, przed Live osiemdziesiąt sześć, ukazała się, e, ukazał się materiał, tylko wcześniej na kasecie. Była to, była to płyta pod tytułem Poznań-Giełda-Live i ona została poddana reedycji przez Metal Mind w, dopiero w dwa tysiące szóstym roku, kiedy wychodził ciekawy box z nagraniami właśnie solowymi Tadeusza Nalepy. Warto sobie tą płytkę sprawić z tego względu, że zawiera świetny materiał, który został rejestrowany w poznańskiej, poznańskim studiu Giełda. Można poczuć klimat sesji, ponieważ zarejestrowana jest w sumie w całości. Mam na myśli tutaj wypowiedzi, komentarze na gorąco Nalepy, takie krótkie wstawki, jakieś tam skomentowanie formy, zagrania, że nie wiem, bardziej z jajami panowie i tak dalej. To właśnie e, takie smaczki tego materiału. E, Same piosenki, które zostały tutaj napisane, no to yy, z tego, co się orientuję, bo jakimś takim hiperfanem nie jestem, więc wybaczcie, jeśli się tutaj gdzieś machnę, że tak powiem, ale yy, z tego, co mogę tutaj odczytać, no to Kamienie. Kamienie są utworem instrumentalnym, które był jeszcze za czasów breakoutu, natomiast reszta, yy, właśnie wspomniane wcześniej Nauczyłem się niewiary i Zasady gry później zostały grane na żywo właśnie w Łodzi, nie tylko tam, ale no, rejestrowane na, na żywo. Yy, no ale reszta, yy, część jest yy, pisana przez samego Tadeusza, yy, bez współpracy z Bogdanem Leblem. Teksty Tadeusz popełnił fajne, nawet yy, też pasujące. Jeden z ciekawszych utworów to Jedź ostrożnie, nie popędzaj kół. Taka metafora, warto sobie posłuchać. Yy, to są takie klimaty no, stricte bluesowe. Oparte jest wszystko na bluesie, takim e, troszeczkę czerpiącym z zachodu, troszeczkę czerpiącym z Polski i taki e, przyjemny miszmasz się robi. E, no ale słychać, że, że chłopaki grają szczerze i przez to właśnie ten solowy Nalepa bardzo da się lubić i po latach no nie jest to jakieś tam archaiczne granie, cały czas jest fajne mięsko, fajny smaczek. Nie jestem wielkim fanem bluesa, nie jestem wielkim fanem polskiego bluesa, ale są wyjątki. Takim wyjątkiem jest właśnie Tadeusz Nalepa, Breakout. To jednak ponadczasowa muzyka, która cały czas przynosi pewne emocje, pewną energię, którą ciężko jest odrzucić. Muzyka, która gdzieś powstawała z potrzeby serca, z potrzeby szczerości. Słychać to do dzisiaj. Warto się zaopatrzyć. Ciekawe rzeczy, ciekawa muzyka, kawał polskiej muzyki, kawał polskiego bluesa. Co prawda słychać inspiracje, ale no gdzie nie słychać. Wiadomo, to co było wcześniej jest tym fundamentem, ale ważne, jak się z tego fundamentu czerpie i yy, tutaj chłopaki wywiązują się znakomicie z tego, yy, odrabiają lekcje i, i słychać, że, że jednak grać umieli. Jeśli film się spodobał, to dajcie znać, udostępnijcie, pokażcie komu chcecie, pozdrówcie kogo chcecie, trzymajcie się, hej, widzimy się w kolejnym odcinku.